Optymistycznie patrzysz w przyszłość, jeśli chodzi o kolarstwo i o Polaków w tym roku.
Bardzo, bardzo drogi, bardzo drogi Patryku. I zachęcam cię, żebyś polubił ten sport. Mogę cię zabrać na jakiś wyścig, byłeś już na wyścigu dookoła Mazowsza.
Byłem na Tour de Pologne na zaproszenie Krzysztofa Wyrzykowskiego w zeszłym roku.
Byłeś na Tour de Pologne. O, i podobało ci się.
Bardzo mi się podobało, ale ja się kompletnie na tym nie znam i nie będę udawał eksperta, tak jak niektórzy dziennikarze udają ekspertów od biatlonu.
No ale może się wczujesz. I od kolarstwa też.
Nie czuję się na siłach.
No, no to fajnie, to.
To nie jest, to nie jest sport dla mnie.
Znaczy jest, jest to sport, który...
Wiesz, tak prawdę powiedziawszy, mnie to strasznie nudzi.
Ta? Ale uczestniczenie czy oglądanie?
Oglądanie. Ja sobie włączam Tour de France, mam was w tle, parę Jaroński, Wyrzykowski.
Mhm. Mhm. Ale robisz co innego, no i bardzo fajnie.
No i w tym czasie robię mnóstwo innych rzeczy, a najczęściej śpię.
Obiad gotujesz.
Ale, ale to jest też ciekawe, to jest chyba podświadomość, to jest chyba, tak, to jest najlepiej przy kolarstwie, to jest tak pasjonujący sport, ale to jest chyba podświadomość, że zawsze się budzę na pięć, cztery, trzy kilometry przed metą.
W tle, w tle. Dobrze się śpi przy kolarstwie. Zaczynamy krzyczeć.
No może, może dlatego.
Panienko przenajświętsza albo coś.
<laughs> Niczym redaktor...
A teraz, do, o widzisz, wejdziemy, to muszę to o tym pamiętać, żebyśmy, jak ten Kwiatkowski będzie tam coś wygrywał, żeby wejść, żeby wejść na jakieś obroty.
Właśnie, to jest też twój sukces, Tomek, pamiętaj o tym. To jest twój sukces.
No ale ja już nie będę tak cytowany, jak wiesz, tu Stocha w tle słychać i tu panczeniści w tle słychać.
To musisz coś nowego wymyślić. Coś nowego musisz wymyślić.
Nic nie mówić.
<laughs> Tak, odebrało mi głos, proszę państwa. To też jest często, często mówione przez komentatorów, którzy nie mają nic do powiedzenia. Odebrało mi głos.